Cześć! Czy wy mnie widzicie? Czy tylko zasyfiałam kuchnię? E, nie zdążyłam nagrać vloga, mimo szczerych chęci. E, po prostu miałam tyle do zrobienia. Jeszcze dzisiaj byli rodzice, musiałam im w czymś pomóc. Na pierwszym planie jest ten brudny czajnik. <laughs> No więc tak. E, dacie wiarę, że nie włączyli mi jeszcze telefonu. E, no i teraz nie wiem, nie wiem, nie wiem, co będzie dalej. Dzwoniłam wczoraj w nocy na, dosłownie w nocy, na mm, infolinię i chłopak bardzo miły powiedział, że tak, jest problem. Nie po ich stronie oczywiście, tylko po stronie byłego operatora. Boże, jaki to jest syf. Sorry. Sorry, aczkolwiek kuchenka też jest... Czy tak będzie lepiej? No, tak nie będzie lepiej. <clears throat> Czy myślicie, że tak będzie lepiej? I ktoś mi dzisiaj napisał pod jakimś starym filmem, e, burczysz coś pod nosem. No, to, że tak się nagrało, no to się tak nagrało, no gdzie ja burczę pod nosem? Co chciałam powiedzieć, że yy, mam nadzieję, że nie stracę tego numeru, bo yy, uwierzę w to, że planety mają na nas wpływ. Nie nagrałam vloga, bo nie zdążyłam. Zaraz mam spotkanie, więc... <laughs> Spotkanie biznesowe. Mm, tak, takie spotkanie, na które mogę iść po piwku. I właściwie to zapomniałam, czy o szesnastej, czy o szesnastej trzydzieści. <clears throat> Więc zabieram się za obiad. Mam nadzieję, że uda mi się, um, że uda mi się jeszcze zrobić obiad. Więc może nagram Wam też, yy, co dzisiaj jem na obiad, a co dzisiaj jem na obiad, nie, nie wiem jeszcze. Yy, I co? I... I dzisiaj wrzucę jeszcze tego vloga. Yy, myślę, że nic nie, yy, nie uda nagrać, bo już jest ciemno. Jeszcze odprowadziłam rodziców na przystanek. Kurde, mam tak łapy jeszcze scharatane po tej gładzi. <clears throat> Remont w pełni. Już nawet mi się nie chce tam iść, żeby wam nagrywać, bo gładź się tak nosi. Mamy dwa tygodnie, żeby go skończyć. Właśnie, bo wyjeżdżamy. Nie wiem, czy już mówiłam o tym w jakimś vlogu, ale wyjeżdżamy. Nie wiem na ile. E, także wszystko musi być już dokończone. Mm. Mhm. Boże, patrz, jaki to jest syf, wiecie, bo z tej perspektywy widać to jeszcze bardziej, bo <laughs> ta lampa tak świeci. I ostatnio, znaczy ostatnio, już dawno zerwałam sobie listwy tutaj i nie mogę, w ogóle te kafle mnie tak wkurzają, ale powoli, powoli. Oczywiście to nie jest mój wymysł, tylko, tylko wymysł poprzednich właścicieli mieszkania. Yy, Listwy były poprzypalane, bo oni tutaj jakby dali listwy, wiecie co, takie yy, do paneli przypodłogowe z plastiku. No więc wiadomo, że się zjarały. Kurde, jestem tak zła. Yy, właśnie nie wiem, co z tym telefonem. Facet powiedział mi, że do dwudziestu czterech godzin powinno być już wszystko ok. Znaczy na pewno będzie wszystko ok, ale wiecie, dwadzieścia cztery godziny kolejne, czy już czterdzieści osiem mijają po ósmej e, wieczorem. No i tyle. No dobra, słuchajcie, muszę zabierać się za obiad. Mm. No. Pomyślę, zobaczę, co mam w lodówce i zaraz do Was przyjdę. I zaraz do Was przyjdę. <clears throat> Dobra, jestem. Czy Wy w ogóle coś widzicie? Chyba tak. W ogóle a propos żarcia, to jeszcze polecam Wam, jak prawdziwy influencer. Czekaj tu, czekaj tu. Te pomidory z Lidla, one są z ostrą papryką. I powiem Wam, że ja wypróbowałam wszystkie pomidory świata. Oczywiście te dostępne w Polsce. Jadłam każde. Chodzi mi o pomidory w puszce. No i wniosek jest tylko jeden. Mianowicie, yy, mianowicie tylko te nadają się <laughs> do spożycia. Yy, żadne inne tam firmowe, wiecie. Um, no nie. Yy, ja kupuję pomidory krojone. Yy, one... Mm, one ym, są odparowane, nie ma w nich e, tak zwane, widzicie, jest tylko tak jakby nie ma, y, Boże, się motam, <clears throat> nie jest to sama woda, ani same dupki tak zwane, tylko, y, tylko jest to y, pomidor po prostu. E, tak, u nas jest segregacja, więc ja myję. Myję. <coughs> Boże, <clears throat> co dzisiaj zjemy? Resztki, mam makaron. Ja mam to akurat w dupie, kiedyś wrzucałam makaron do wrzątku, teraz po prostu zalewam go zimną wodą i e, wstawiam na gaz, gotuje się tak samo. Natomiast ja używam makaronu pełnoziarnistego, to jest makaron włoski akurat, e, drogi, był drogi. E, mam jakąś resztkę warzyw, e, pomidory, cebula oczywiście i czosnek i jakaś resztka soczewicy, która była w szafce. Coś Wam chciałam powiedzieć. <clears throat> Aha, a propos tych pomidorów. Czekajcie, tylko umyję warzywa. E, wiem, co chciałam. E, właśnie dzisiaj rozmawiałam z mamą. Kurde, jak mnie wkurza to światło. Czekajcie, może ja zapalę tutaj. Czy Wam będzie mrugać?
Może nie. Czy będzie wam mrugać? Może nie. Może jest, jestem chyba prześwietlona przez ten, przez mój ring. Ring uroczy. Rozmawiałam z mamą dzisiaj na temat właśnie mm, pomidorów, bo mówię, kurde, przecież mama ogląda moje vlogi oczywiście, ale mówię ostrość. E, ale tak gadałyśmy jeszcze, bo ona mówi, że nie ma sezonu. Ja mówię, no aha, że mm, cukinia jest pod prawie dwadzieścia złotych, osiemnaście. Ja mówię, no kurde, że to jest przegięcie przecież. Ja jem, to jest mój główny jakby, wiecie, cukinia i pomidory, chociaż nie przypadam za pomidorami, prawdę mówiąc, ale jem e, z czystej przyzwoitości. I wiecie, to jest główny mój składnik żywieniowy, y, cukinia, a ona kosztuje dwadzieścia złotych prawie za kilogram. Słabe to jest na maksa. Teraz dla tych, którzy mówią, nie wycinasz środka z cebuli, nie odcinasz końcówki. Nie. I moi drodzy, ja w ogóle nic nie, nie wiem, czy wy widzicie, nie obieram żadnych pomidorów, nie obieram cukinii, nie obieram pieczarek, nie obieram marchewki. <laughs> E, przecież to wszystko jest do jedzenia. Ziemniaków też nie obieram. Po prostu je myję. E, I wiecie, yy, co chciałam, że aha, no kurde, mamy te przecież produkcję pomidorów tutaj naokoło, wiecie, ceny windują, wszystko to niedobre. Sprowadzają z Hiszpanii, jak mamy tutaj pod nosem swoje, co prawda szklarniowe, bo ja rozumiem, że jest zima, musi być zimno, ale wiecie, no ale jednak mamy dostęp do tych swoich warzyw, przecież Polska jest, kurde, no ma, mamy przecież rolnictwo bardzo dobrze rozwinięte. Także ja nie trybię tego wszystkiego. No. Nie za bardzo to rozumiem. O Jezu, jaki ostry czosnek. I z tym czosnkiem też jest, kurde, dosyć czosnek. Też jakiś dziwny, nie wiem skąd. Nie wiem, może mnie kiedyś będzie oglądał ktoś, kto się zna. Mój kumpel w ogóle hoduje pomidory, pozdrawiam cię serdecznie. Nie powiem, jak się nazywa, chociaż wszyscy wiecie, o kogo chodzi. Wszyscy wiecie, którzy mnie oglądają ze znajomych. E, hoduję pomidory i też chryzantemy potem, jak nie ma sezonu, jak jest, wiecie, sezon na chryzantemy, czyli wiadomo, na jesień. No i on ma tak pyszne pomidory zawsze, a wiecie co, mi się nie zdarzyło jeść tak pyszne pomidory e, z innych produkcji niż tamten mój, bo kumpel mieszka i prowadzi biznes w Kujawsko-Pomorskim. Natomiast chodzi mi o to, że nie zdarzyło mi się nigdy dotąd, nigdy wcześniej, nigdy później jeść właśnie, kurde, co z tym telefonem się dzieje, jeść pomidory, um, oliwę, daję, oliwę też, dostać oliwę dobrą, która się nie pali i wiecie, e, Szkoda gadać w ogóle o tym żarciu. W ogóle w Polsce to jedzenie, wiecie... Aha, bo ja zamknęłam brudnym tym. Hmm. W Polsce to jedzenie... Jedzenie, które jesteśmy w stanie w Polsce kupić, jest w ogóle jakieś tak, jeśli chodzi o jakość, niby spoko, wiecie, bo... Ups. E, bo mamy warzywa i owoce niby, chociaż wszystko jest i tak, wiecie, eksportowane. Ach, nieważne. Dobrze, moi mili. Pewnie już nic nie będziecie słyszeć, bo odpalam kuchenkę. Więc jeśli wydarzy się coś ciekawego dziś jeszcze, to dogram Wam e, później. Natomiast teraz nagram może jak gotuję. Chcecie? No to Wam nagram. Ej, obczajacie to? Nie. Jak ja mam to teraz nagrać? Przyszedł lektor i przyniósł mi kwiaty. Nie, nie wierzę w to. E, to był czosnek i papryka słodka. Czajcie to? W ogóle ja nie wiem, co, co przed chwilą się wydarzyło. O, to jest taki mały, taki słodziak. Ej, ja nie wiem. Nie wiem, no ale dziękuję bardzo. Na pewno nie zasłużyłam.
E, teraz Wam jeszcze zdradzę patent. Jeśli chcecie, żeby Wam dłużej stały kwiatki, to bez względu na to, czy są podcięte, czy nie, podcinajcie je codziennie. A jeszcze kolejna akcja jest taka, że do wody codziennie podcinajcie i wymieniajcie wodę. Natomiast do wody możecie dodać aspirynę albo troszkę wódki, albo spirytusu i to też sprawi, że te kwiatki będą trzymały się bardzo, bardzo długo. A, i jeszcze podcinajcie kwiatki pod kątem zawsze. Nie prosto, tylko pod kątem. To jest patent, którego nauczył mnie nie wiem kto, ale potwierdziła to moja koleżanka, która ma, mm, pozdrawiam, kwiaciarnię. E, I chodzi o to, że one wtedy nie dotykają całą powierzchnią e, dna i nie gniją, nie? Proste. O. Proszę. Tego powinnam do kamery. Dobra, i to jest koniec. Muszę tak położyć. I to będę jeść ja i lektor. Eee, tak, jest tutaj tego dużo, ale w sumie makaronu jest około sto gramów na dwie osoby. Pełnoziarnistego. Mm, soczewic nie wiem ile, bo to była resztka z paczki, ale myślę, że około pięćdziesięciu gramów. Czy kogoś interesuje? <laughs> No, a reszta to są warzywa yy, surowe. No i te pomidory z puszki. Dobrze. Aha, nie dałam tu soli, bo by jeszcze więcej sosu było, więc ja sobie to posolę na talerzu, ponieważ jestem od soli uzależniona, jak wszyscy wiemy. Ja jem i spadam na spotkanie. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Przepis zostawię Wam pod spodem mniej więcej yy, i to tyle. Widzimy się w następnym vlogu. Jeśli ten Wam się podobał, poproszę o łapki w górę. I zachęcam do subskrypcji mojego kanału. <laughs> Mam nadzieję, że już niedługo vlogów um, urozmaiceń nastąpi, a tymczasem dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia. Cześć!